Mianem globstera bądź bloba nazywa się właściwie każdą nieokreśloną masę organiczną, która została wyrzucona z morza na ląd. Ciężko jest na pierwszy rzut oka określić, czym ta masa była za życia. Słowo globster w 1962 roku ukuł Ivan Sanderson. Użył go do opisania tajemniczych zwłok odnalezionych na plaży Tasmanii 2 lata wcześniej. Truchło nie miało oczu, zdefiniowanej głowy i wyglądało tak, jakby było pozbawione struktury kostnej. Zazwyczaj opisuje się je jako tajemnicze, ogromne gatunki ośmiornic lub kałamarnic. Wiemy, że ogromne kałamarnice istnieją, ale globstery były za duże nawet na największe znane nam gatunki głowonogów. Niektórzy sugerują więc nowe, nieopisane gatunki, a inni uważają bloby za dowód na istnienie plezjozaurów w naszych czasach. Za pierwszego globstera uznaje się bestię ze Stronsay, odnalezioną w 1808 roku. Znaleziona została na archipelagu Orkady należącym do Szkocji. Blob został wyrzucony na brzeg po burzy. Miał prawie 17 metrów długości i brakowało mu części ogona. Posiadał 3 pary odnóży jakiegoś rodzaju, łap albo skrzydeł czy płetw. Całe ciało pokrywała gruba szczecina. Gdy początkowo nie dało się zidentyfikować żadnego gatunku, stwierdzono, że to nowy rodzaj morskiego węża. Otrzymał nawet nazwę Chalcidoidus pontopidani. Nazwa wzięła się od duńskiego historyka i teologa Erika Pontoppidana, który jakieś pół wieku wcześniej opisywał właśnie morskie węże. Ale później anatom Sir Everard Home z Londynu obalił początkowe wymiary globstera. Truchło miało mieć tylko 9 metrów i najpewniej był to długoszpar. Ten rekin ma specyficzną budowę pyska. Po śmierci skrzela rozkładają się w pierwszej kolejności. Dolna żuchwa odpada, wtedy górna szczęka może trochę wyglądać jak długa szyja i mała głowa. Zwłaszcza jeśli zwłoki są mocno rozłożone, ciało wygląda wtedy jakby pokryte futrem i trudno dostrzec wszystkie detale. Tym bardziej jeśli truchło obserwuje osoba nie znająca się na morskich zwierzętach.
Kilkadziesiąt lat później, w 1896 roku, na Florydzie odkryto kolejną dziwną, organiczną masę. Początkowo uznana za ośmiornicę, również dostała nazwę Octopus giganteus, co jest bardzo kreatywne, trzeba przyznać. Blob został odkryty 30 listopada przez dwójkę dzieci. Ogromna masa była częściowo zasypana w piasku. Dzieci wróciły do miasta St. Augustine i poinformowały o swoim odkryciu doktora Davida Webba. Przybył on na plażę następnego dnia, by zbadać bloba. W zasadzie był jedyną osobą ze świata nauki, która podziwiała masę na żywo. Odniósł wrażenie, że są to szczątki zwierzęcia, bardzo mocno sponiewierane i w zaawansowanym stopniu rozkładu. Ciało było koloru bladoróżowego, niemal białe. W słońcu lśniło na srebrno. Konsystencja była gumowata i ciężko było przeciąć ją nożem. Zmierzono stworzenie, które miało około 6 metrów długości i 2,5 metra szerokości. Wagę oszacowano na jakieś 5 ton, choć mogło być ich nawet więcej. Webb wierzył, że ma do czynienia ze szczątkami ośmiornicy. Wyglądało, jakby zwłoki posiadały 4 kończyny. To znaczy nie same kończyny, bo tych nie było, ale bardziej kikuty po nich. Kilka dni później udało się masę sfotografować. Wiadomości o tajemniczym znalezisku prędko pojawiły się w różnych gazetach. Stworzenie opisywano jako posiadające 7 kończyn i ogon, choć ogon mógł być 8. kończyną. Tak powstała teoria o ogromnej ośmiornicy. Globster został ściągnięty przez przypływ i ponownie wyrzucony na Crescent Beach 3 km dalej. Pobrano wtedy próbki tkanek i je przebadano. Wykluczono jakiegokolwiek głowonoga, a podejrzenia skierowano na kaszalota spermacetowego, a dokładnie jego fragment ponad górną szczęką. Postanowiono wtedy o przeniesieniu masy w głąb lądu, by morze znów jej nie zabrało. Globster znalazł się blisko miasta St. Augustine, w pobliżu hotelu i stał się na jakiś czas atrakcją turystyczną. Wielu ludzi przyjeżdżało, by oglądać zwłoki. Nie wiadomo jednak, jak skończyła masa. W 1988 odnaleziono bloba na wybrzeżu Bermud, którego początkowo wzięto za szczątki jakiejś kryptydy. Ale po czasie okazały się być niczym innym jak częścią wieloryba, a dokładnie jego tkanką tłuszczową.
W 2003 roku tajemnicza masa pojawiła się w Chile. Miała 12 metrów i ważyła około 14 ton. Początkowo naukowcy nie potrafili tego czegoś zidentyfikować, co wywołało pewne poruszenie. Spekulowano, że szczątki należą do ogromnej ośmiornicy. Jednak badania DNA połączyły dziwnego bloba ponownie z kaszalotem. Podsumowując, wiele dziwnych zwłok pojawia się na wybrzeżach co jakiś czas, ale wyjaśnienie jest proste. To nie żadne kryptydy czy plezjozaury, a walenie, rekiny i morskie ssaki. Prawda jest taka, że szkielety wielu tych stworzeń nijak nie przypominają żywych osobników. Dla przykładu to jest białucha, a to jej szkielet. No, ja bym powiedział, że przypomina jakiegoś prehistorycznego gada. Ludzie też często nie zdają sobie sprawy z tego, jakie kaszaloty są naprawdę wielkie. I że fragment takiej tkanki tłuszczowej może ważyć kilkanaście ton. Zwłaszcza jeśli zwłoki podziwia osoba nie znająca się na morskich stworzeniach, można bardzo łatwo pomyśleć, że szkielet orki czy rekina to prehistoryczna bestia albo jakaś kryptyda. Oczywiście w samej niewiedzy nie ma nic złego. Problem pojawia się wtedy, gdy ludzie ignorują naukowe wyjaśnienia od osób, które wiedzą, o czym mówią. I z jakiegoś powodu chcą, by w oceanach nadal żyły plezjozaury.